Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Kurde, dziwnie to jakoś... Przepraszam, to takie zdenerwowanie, bo Polaski kazał mi dzisiaj poprowadzić odcinek, bo sam gdzieś wybył. Słuchajcie, ja przeczytałem ostatnio, nawet wczoraj chyba, że prezes Kaczyński grzmi. Ciekawe, jak on grzmi, ale o telewizji Republika grzmi, że usunięcie Republiki z multiplexu jakiegoś tam to jest absolutny kanał i to jest zamach na demokrację. Ja myślę, że prezes ma poważniejsze kłopoty i on szuka męczenników. On sam jest największy męczennik, chociaż nieduży, ale szuka męczenników i ma taką sobie wyrobił narrację. Ja wyobraźcie sobie, idę sobie, patrzę, leży muzyka. <laughs> Podpisany Jan Tomaszewski. A to nie ten bramkarz, <laughs> tylko inny. I patrzę, leży tekst, już nie pamiętam niestety kto oryginalnie, a sam sobie wymyśliłem i uwaga, będę teraz nataraniał. Jala! Jarosław wie, że walczyć trzeba, aż po ambicji własnych kres. Niech nieprzyjaciel cienko śpiewa, on go ukąsi niczym gies. Kampania idzie jak sierp z dupy, formacja mu zaczęła drżeć. By prosty lud narrację kupił, czas męczenników stado mieć. Męczennicy, męczennicy, Jarosława mgły strażnicy, fobii PiSu zakładnicy, męczenników długi ciąg. Męczennicy, męczennicy, łzawy bonus miesięcznicy, zagubieni politycy, o nich właśnie dziś ten song. Najpierw Kamiński wraz z Wąsikiem, potem Olszański, Michał, ksiądz. To przecież Tusk jest okrutnikiem, w to reżim Tuska trzeba wprząść. Tu pani Wójcik, tam pan Siarka i Jarek K. wyciskacz łez. Lecz gdyby nawet się usmarkał, on na pochyłej równi jest. Męczennicy, męczennicy, Jarosława mgły strażnicy, fobii PiSu zakładnicy, Męczenników długi ciąg. Męczennicy, męczennicy, łzawy bonus miesięcznicy, zagubieni politycy, o nich właśnie dziś ten song. <laughs> No, jest na pochyłej równi, a dzisiaj jest 10, 10 jest kwietnia, jest 15. rocznica. Jednak to jest ważna rocznica. Mimo wszystko czwartek jest dzisiaj i imieniny obchodzą Magdalena, Makary i Michał, a także <laughs> Afrykan <laughs> Antoni, Apoloniusz, Daniel, Ezechiel, Fulbert, Grodzisław, Henryk, Małgorzata, Marek, Michalina, Notger, Palladiusz, Pompejusz i Terencjusz. I dobre życzenia wszystkiego. Good luck. I nietypowe święta, Dzień Bandurka. Kto to jest Bandurka? Ja nie wiem. I Międzynarodowy Dzień Agrafki. Przysłowie na dziś. Też kazał przeczytać cholernik jeden. A, <laughs> nic nie widzę. Dzień na święty Makary pewnie przepowiada, czy we wrześniu pogoda, czy też ciągle pada. <laughs> Takie coś. Jest jeszcze cytat dnia. Denis Diderot. Trzeba się upierać, że się szuka prawdy, a nie, że się ją znalazło. <laughs> Ja prawdy nie znalazłem, ale znalazłem grę półsłówek. <laughs> Dzisiaj będzie w Bądziku Kasi. A taka gra, taka kowbojska trochę. Kuc w banale. Góralska i amerykańska trochę. Trzymajcie się, jutro Polaski znowu do was przyjdzie, ten stary nudziarz. A ja... Hi, hi, hi.